dziewiętnastego września w Sędziszowskim Domu Kultury w ramach Uniwersytetu Samorządności odbyły się warsztaty malowania porcelany – Tradycja, kultura i wyrafinowana sztuka.
Sejmik Województwa Podkarpackiego w ramach Podkarpackiego Programu Odnowy Wsi na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego przyznał gminie Sędziszów Małopolski pomoc finansową w kwocie ponad trzynastu tysięcy złotych na realizację zadania pod nazwą Inicjatywy edukacyjne dla mieszkańców powiatu ropczycko-sędziszowskiego w ramach koncepcji Uniwersytet Samorządności dwa tysiące dwadzieścia cztery. Uzyskana przez gminę pomoc finansowa z budżetu województwa podkarpackiego przeznaczona zostanie na przeprowadzenie sześciu inicjatyw edukacyjnych w sposób ogólnodostępny i nieodpłatny dla zainteresowanych tematyką spotkań mieszkańców z terenu powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Inicjatywy edukacyjne są zrealizowane w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim. Pierwszą z nich były warsztaty malowania porcelany, które poprowadziła instruktor Magdalena Bielecka.
Jest to nowość, że jest to coś ciekawego dla mieszkańców i że cieszy to się sporym zainteresowaniem.
Jakie tradycje, jakie techniki związane z malowaniem porcelany poznają uczestnicy?
W tym przypadku mamy dzieci, które zaczynają od podstaw, także uczą się one po prostu posługiwać się e, narzędziami malarskimi na porcelanie, ponieważ jest to całkowicie inne płótno, aniżeli na przykład kartka papieru, więc nie mamy specjalnych technik, idziemy od początku, od grupy e, od zera.
Malowanie porcelany to sztuka, która fascynuje i inspiruje od bardzo wielu lat.
Malowanie porcelany to jest technika, która tak jak na przykład wycinanie e, tradycyjnych wzorów, czy jak na przykład haftowanie, wzięła się, tak jak wspomniałam wcześniej, z tradycji. Jest to zakorzenione w kulturze ludowej. Co prawda my nie wykorzystujemy dziś e, tradycyjnych wzorów, ale jest to powiedzmy jakieś odniesienie się do korzeni, do tego, jak ludzie spędzali czas.
Warsztaty z malowania porcelany okazały się dla dzieci niezwykłą lekcją artystyczną, ale nie tylko.
To jest największe wyzwanie, jeżeli chodzi właśnie o tą cierpliwość, o poświęcenie czasu, dokładności, precyzji, tak jak właśnie było powiedziane, na potrzeby stworzenia tego dzieła. Ja osobiście, jeżeli maluję, zajmuje mi to no parę dobrych godzin, a dla dzieci jest to może coś takiego nowego, że muszą popracować nad czymś dłużej, przyłożyć się do tego, mówiąc kolokwialnie. Dzieciaki chciałyby, żeby to było piękne i zrobione bardzo szybko, co z, z, spotyka się z takim lekkim zdziwieniem, kiedy po prostu muszą poświęcić na to dużo więcej czasu.
Cieszę się, bardzo fajnie się maluje na porcelanie. No i e, mam nadzieję, że ładnie mi to wyjdzie.
A jakim zadaniem jest właśnie malowanie porcelany? Jak się to robi? Co, cię, co jest potrzebne?
Na pewno jest potrzebna woda i specjalne farbki, bo zwykłymi by się nie dało malować.
Jaki motyw wybrałaś? Na co się zdecydowałaś?
Znaczy teraz rysuję dla taty. To będzie droga, i w, a w środku będzie właśnie taki samochód i tu naokoło jeszcze będzie jakaś trawa na przykład.
Jak podoba ci się malowanie porcelany?
Fajnie jest.
Co jest takiego fajnego w tej sztuce?
Ym, można sobie stworzyć własne dzieło, ym, że ym, można, no, można sobie stworzyć właśnie takie dzieło, które właśnie się chciało, a nie można było sobie takiego znaleźć.
Mhm. A ty na co się zdecydowałaś? Jakie motywy wybrałaś?
Ja taki wiana, wianek wokół ym, talerzyka i jeszcze kubeczek będzie taki.
Powiedz mi, to jest trudne namalować cokolwiek na porcelanie?
Tak, trochę tak.
Kolejne spotkania w ramach Uniwersytetu Samorządności zaplanowano na dwudziestego szóstego września. Warsztaty będą dotyczyć udzielania pierwszej pomocy. Wziąć w nich nieodpłatnie mogą udział wszyscy chętni mieszkańcy z powiatu ropczycko-sędziszowskiego.